Siema wszystkim, z tej strony Norris i witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Dead Island. My kontynuujemy przygodę, a w poprzednim odcinku dostarczyliśmy tutaj naukowcom próbkę krwi tubylców po ciężkiej walce na arenie, a dzisiaj, żeby doczekać się wyników tych wszystkich badań, eksperymentów, które tutaj przeprowadzają, będziemy musieli w tym czasie sobie pomóc naukowcom.
I won't pass up anything useful.
Mamy dwa zadania do wykonania. Jedno nawet 100 metrów stąd. Gnijące mięso, zdobądź próbki zarażonej tkanki mięśniowej i przynieś je do laboratorium i przynieś z magazynu do laboratorium dużą skrzynię chemikaliów. Zacznijmy sobie z góry od przyniesienia tej tkanki. Gdzieś tutaj niedaleko powinna być. Jesteśmy cały czas blisko tego obszaru zadań. No ja zawsze muszę to strzelić. Okej. Coś się graficznie, ale generalnie tak miałem wrażenie, że coś graficznie nie cacy, ale moi drodzy, mamy Wakizashi. Ile ma miejsca? 10 na 18. No to sobie później pomyślimy. Na razie to weźmiemy na sprzedaż. Wakizashi. Fanem nie jestem takich ciętych broni, ale tej jak najbardziej. 70 metrów, zaraz powinniśmy tam być, ale idziemy niebezpiecznie w stronę tego kurde Jumanji, które było w poprzednim odcinku, tam tych wszystkich taranów, żygaj, kurde, gościa zamkniętego w celi, tam w tym swoim bunkrze swoim małym, no i rzeźników i w ogóle. Ale to jest tutaj na szczęście, więc zbytniego problemu z tym nie powinno być. Moi drodzy, zmasakrujmy sobie zombiaczki tutaj. No to Wakizashi to po prostu magia. Magia, magia, magia. W ogóle z ciekawości, ile mam kasy? 91 tysięcy. Okej. 91 tysięcy powinno być spoko. Gdzieś tu powinien być jeszcze jakiś zombie. Albo go... Okej, wchodzimy. Ale zobaczcie, połowa Wakizashi już jest <laughs> zniszczona. Ona naprawdę bardzo szybko się zużywają, te bronie cięte. Ale mimo to Wow. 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 Po prostu wow. Próbkę tkanki. Ok. Ale jeszcze sobie profilaktycznie weźmiemy wszystkie tutaj możliwe w miarę przedmioty. O, dowód tożsamości. Nie wiem, czy tu byłem, ale chyba właśnie nie. Ominęliśmy to miejsce. Fakt. No proszę, ile znajdzie w ogóle niepotrzebnych mi do życia. Coś tu było, coś tu było. 4000 prawie. Ło, sejfik. Sejfiki warto sobie otwierać, jeżeli się takowy znajdzie. Naprawdę. No i co generalnie 5 minut odcinka, niecałe dokładnie, bo ponad 4 minuty, a my już mamy prawie że wykonanego pierwszego z questa z dwóch tutaj poboczno-głównych, że tak powiem. Zaliczają się do zadań pobocznych, ale żeby przejść dalej, no musimy je wykonać. Ja bym nie wstawał na twoim miejscu, kimkolwiek jesteś, ziomeczku. Skąd warczysz? Skąd warczysz? I skąd pochodzisz? Stąd pochodzisz? Nie stąd pochodzisz. No to nie wiem. Magnes. O, żeli papą. Żeli papą, żeli papą. Aha, nie macie. Spoko, jak będę wracał, to będziesz. Dobra, moi drodzy. Zaraz się jeszcze tutaj przyjrzymy temu, co mamy w ekwipunku. Może się coś tutaj ogarnie, bo przyznam się, między odcinkami nic nie robiłem kompletnie. Nic a nic. Okej.
Very impressive, thank you. This may furnish a few pieces still missing from the puzzle.
8000 doświadczenia. Bardzo szybki magnum. Niestety jest on na sprzedaż, bo mamy dużo lepsze pistolety w sumie niż te, które no nam oferują w tym momencie. Więc chodźmy to sobie wszystko opchnąć bardzo ładnie. Gdzie je... No właśnie tutaj. Nie za bardzo. Paraliżujący młot. O. Ciężki pręt. Nie. Żniwiarz. Nie. To sprzedajemy. Bardzo szybki magnum sprzedajemy. Wypaczony pistolet myślałem, że sprzedałem. O Jezu. 3700. Nie, to sobie zostawiam, bo to jest automatyczny, a to jest jednostrzałowy. Ja generalnie wolę jednostrzałówkę, ale nigdy nie wiadomo, że nie przyjdzie taka potrzeba, żeby walnąć naprawdę grubą serią. Naprawmy sobie wakizashi nasze.
Nie spojrzałem, ile dokładnie ta naprawa kosztowała. Przy najbliższej okazji sobie to zrobimy. Twarda materia. Przynieś z magazynu laboratorium dużą skrzynkę chemikaliów. Okej, czyli to też jest tutaj na terenie właśnie laboratorium, więc powinno pójść bardzo szybko i jestem strasznie ciekawy, co chłopaki tutaj wymyślą, jeśli chodzi o wyniki tych badań.
You a dead bitch now.
Bo kompletnie nie pamiętam, co fabularnie oni tutaj nam wniosą. A oni są za tą siatką. Ojeju, otwarte było! Otwarte było! Jeju, ubóstwiam, nie? Okej, tak to jest. Okej. Ta maczeta tyle. 600, 500. No generalnie Wakizashi w tym momencie, moi drodzy, jest najlepszą bronią, jaką posiadamy. Ma ponad 1000 obrażeń, co jest istym kosmosem w tym momencie w porównaniu do tego, jakie bronie były poprzednio. Raczej tak zanim mieliśmy to Wakizashi, a ja myślałem, że do tej pory były super bronie. Okej. Dziwne, nie ma muzyki w ogóle prawie, że. Zbiru? Nie ma zbira, ale jest za to horda pojebów. Naprawdę, bardzo szybko. Uuu, koktajl Mołotowa, to ja bardzo bym to prosił, ale czemu ja nie mogę tego podnieść? Kompletnie nie wiem. Aha, to są te chemikalia. Okej. Dobra, najpierw sobie przeszukajmy to miejsce.
What's in here?
Może jakiś sejfik się znajdzie, chociaż śmiem wątpić. Tutaj zwykłe gwiazda zaranna, na sprzedaż gwiazda zaranna od razu. Nie, tego Mołotowa nie podniosę, moi drodzy. <laughs> Okej. Nie ma problemu. Dobra, idziemy z tym. Na wszelki wypadek, jak coś się będzie działo, zawsze możemy w jegomościa jakiegoś sobie tym oto kanistrem rzucić.
Szkoda tylko, że my tak wolno idziemy, ale na szczęście nie musimy z tym dygać nie wiadomo ile i ładować tego na pakę, jak to było na, nie wiem, w okolicach ośrodka na pierwszej lokacji. No bo wtedy to był naprawdę spory kosmos. Okej. Otwórz. Weź. Idź. Bardzo proste zadanie. Oho. <laughs> O Jezu. O Jezu, nie. Bosko strącony, bosko, jeszcze zakrwawiony ten pojemnik. O Jezu. Ble, macie przynajmniej próbkę jeszcze krwi wam przyniosę tubylców. O Jezu. Dobra. Tutaj już bezpiecznie na szczęście. Wszystko w porządku. Dobra, jestem ciekawy. Za chwilę się wszystko okaże. Tylko dlaczego też nie ma tutaj muzyki za bardzo? Nie wiem. Nie wiem, w ogóle... Opcje? Gra? Nie, no jest wszystko włączone. O! Teraz się coś zaczyna. Tak delikatnie, ale... No dobra. Okej, nie tutaj. Serio? Serio? Serio, chłopaki? Dobra, który? Ty chciałeś, Frank.
That's it. Yes, you did it!
Getting in shape.
Skorpion. Czyżbyśmy sobie mogli coś tutaj zrobić z naszym wakizashi, jakieś trujące ostrze? Przemyślimy, ale dobra, najpierw idziemy do doktora Westa.
The pieces are starting to fit together.
Co wykryłeś?
Kuru is endemic among the native population here, but the incubation period can take up to 12 years. Many of the natives here have built up an immunity which keeps the virus latent even longer. But this new virus is very different. It goes full-blown within hours. I think I may be able to create a vaccine, but to do so, I need a stable version of Kuru that hasn't yet mutated. Can you help me with that?
Skorzystaj z pomocy OP, aby zdobyć stabilną próbkę wirusa. Okej.
All right.
You must find someone from Opie's clan, someone who hasn't had any contact with the infected, and get a sample of their blood or tissue.
0 punktów doświadczenia. Mua, jak ja to lubię.
Speak with the shaman, because I don't know if anyone like that even exists.
All right then. Now you just need to find someone from Opie's clan who hasn't had contact with the infected. And they don't even have to be bloody alive. See, they have a practice here where they embalm the dead, turn them into mummies, right? You just need to find one of these mummies and take a sample.
Okej.
Listen to me.
Emily is still alive. We still have a chance to save her.
Dobra, ale moment. Moment, moment. Mamy jeden punkt umiejętności i 34 poziom. Furię mamy na full. Ja bym chciał w końcu odnawiać to zdrowie. Za zniszczenie, obrażenia od kul. Może być, może być, jeżeli mnie obalą taki na przykład właśnie duży zombie, taki z biru, jeżeli mnie obali, dostanie od tego obrażenia. Wiele razy miałem sytuację, jak miałem tą umiejętność, że on mi zadał obrażenia od przewrócenia, po prostu mnie przewrócił, tak? I zginął, bo już był w sumie na wyczerpaniu życia.
I heard Dr. West say you would help us out. We devised a formula that can render someone temporarily invisible to the undead.
Dobra.
It uses a pheromone inhibitor and fools them into believing that you are not among the living. But to complete the formula, I need a compound called icaridin. It's highly volatile, and we keep it in chemical storage. Do you think you can find some and bring it back?
No dobra.
How can I say no?
Très bien. The storage facility you want is behind the main building.
Bliziutko, moi drodzy, bliziutko.
Do you have the compound I need?
I jeszcze jedna osoba zainteresowana naszymi tutaj usługami.
Hello, have you a moment? If you happen to be near the bungalows, could I ask you a favor? Could you look in bungalow number 3 for my work files? They should be on the desk with my laptop. I was working on protein folding simulations. If you find them, please bring them here. It would take us days to recreate that data, and we don't have days.
Przynieść doktorowi dane naukowe z jego domku.
I'm in.
Czyli prawdopodobnie pierwsza lokacja.
Great, I'll be right here waiting. Thank you.
130 metrów?
I'm not going anywhere.
Moment. Gdzie to jest? Aha, okej, myślałem, że nie. Środek na owady, moi drodzy, jest tutaj najbliżej. Wykonajmy sobie te quesciki jeszcze. Zobaczmy, czy coś ciekawego nam tutaj dadzą, bo nawet w sumie na pewno jeden był za 3000, a drugi nie wiem, czy 3,5, czy też 3000. Nie pamiętam, nie powiem wam, ale oczywiście warto sobie to wykonać, te wszystkie zadania, bo nóż może będzie jednak jakaś fajna rzecz za to wszystko, a poza tym jak najwięcej wykonamy, im więcej wykonamy, tym większa satysfakcja w ogóle z ukończenia całej gry będzie.
A mamy jej niedużo, bo zostało jeszcze około 20%. Jeżeli byśmy się sprężyli, to naprawdę, kurczę, no w 10, gdzie, kurde, po co ja gadam? 6-7 odcinków myślę, że naprawdę byśmy mogli to zrobić, ale ja bym chciał troszkę na tym posiedzieć, bo nie chcę też tego po łebkach zrobić. Chcę mieć jak najlepsze bronie i postać przed tym, jak będzie, no kurde, będziemy musieli rozgrywać tutaj finał tego wszystkiego. Okej. Dobra. W sumie to chyba to możemy powiedzieć, że już zdobyliśmy. No i lecimy oddać to doktorowi. Potem do tego domku. No a dalej zobaczymy, jak się rozwinie cała tutaj sytuacja. Jeżeli nie będzie więcej zadań pobocznych, a odcineczek będzie miał sporo, to w kolejnym odcinku po prostu polecimy sobie z zadankiem fabularnym. I oczywiście zaraz musimy sobie naprawić jeszcze nasze wakizashi. Dobra, gdzie ty jesteś? Ja się nigdy nie mogę odnaleźć w tym laboratorium. O Boże, naprawdę, to jest jakaś masakra.
You have it. Très bien. Okay, give me a minute. I will mix the formula.
Pistolet zatruwający. Okej, moi drodzy. Czas na sen. Nieco, co ja gadam? Utrata danych. Dobra. 100 metrów stąd, moi drodzy, mamy tą miejscówę. Około 100 metrów, 120, więc spoko, polecimy sobie. A, i teraz sobie chętnie zerknę, ile kosztuje naprawa wakizashi. 1000 coś, no to 1100 około. Oto myślę, że jakieś 3000 może kosztować całość. Pusty safe, fuck. Ale mamy 101 tysięcy, no to kurde. Lipy nie ma. Okej, dobra, moi drodzy. Lecimy piechotką. Może się coś ubije po drodze. Ciekawy jestem, jak poradzi sobie to wakizashi właśnie z, nie wiem, taranem albo właśnie rzeźnikiem, ale nie wiem dlaczego mam naprawdę głupie wrażenie, że dzisiaj będziemy mieli szansę to przetestować. Chciałem zobaczyć, czy muzyka się włączy, ale nie wiem, co się dzisiaj z nią dzieje.
No rzeź. Po prostu rzeź i miód na moje oczy, jak to mówię. Ale was tutaj wywaliło. Temu panu już dziękujemy. Okej. Mówi mi, żebym szedł tędy, ale... Czy faktycznie tak jest? Wow, wow, wow. Podwójny strzał, nie? Double hita dostałem. Że tak się to nazwie. Fuck, i znowu połowa Wakizashi. Nie, to my to musimy jakoś ograniczyć, moi drodzy, bo mimo, że mamy 100 tysięcy, to my zaraz i tak zbankrutujemy tutaj. Damn, właśnie chciałeś, to masz. Z całą ekipą. Czemu mi tak szybko zeszła ta moja wytrzymałość? No chodź, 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 chodź. Nie wiem, czy ja nie miałem nic? Żadnej w ogóle wytrzymałości? Super. Ale, no powiem wam, rzeźnik to jest straszny przeciwnik. A kysz, zmoro nieczysta. Moi drodzy, weźmy sobie iskrownika. Bo, no, Wakizashi jest na wykończeniu. W ogóle tak kminie. Po co ja idę? To ty co, ziomek? Święty Mikołaj jakiś, czy coś? Po taniości? Aha, tutaj się na dół schodzi, tak? Po co my idziemy? Aha, do domku doktora. Spoko, ale... Moi drodzy.
Szkoda, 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 że nie ma dezodorantu. Pierdziele, jak jakieś kurde zasrane wieżyczki w Far Cry'u. Posrane to jak lato z radiem.
This asshole's going down!
I'm out. Prawie się zabiłem po drodze, nie? No spoko. Spoko, spoko. Ale moi drodzy, jeżeli kucniemy... Fuck! Fuck! 10 tysięcy! Fuck! Fuck! O Jezu, jak to boli! To boli bardziej niż jakbym miał rękę złamaną w ogóle przy samej dupie. Dobra, chodź. Chodź, muszę cię wyjaśnić, gościu. Przegiąłeś sobie pałę w tym momencie. Tańcz dla mnie. I oddaj mi mnie moje pieniądze. 2,5. Dobra, ile mam? 94. No 10 tysięcy. Ajajaj. No to jest po prostu no kosmos. No ale do takiego etapu właśnie doszliśmy, że każda śmierć boli jeszcze bardziej. Okej, 4000, 6000, to jeszcze 4 jestem w dupę. Ziomek, miej ze 4000 i będziemy kwita. Nie. Gwoździe. Dobra, zbierz dane. Okej, bardzo szybko zebrałem te dane. <laughs> Zer żadnego pendrive'a, żadnego nic. Od razu wezmę komputer. Czekajcie, a tu coś może jest ciekawego? O, oczywiście, dowód tożsamości. Rzecz, którą bardzo chętnie zbiorę i w ogóle, która nie jest mi do niczego potrzebna, nie? <laughs> Jak ja to lubię. A czy tutaj coś mamy? Nie, tu jest jakiś bunkier, ale raczej się do niego nie wejdzie. On po prostu ma wyglądać. No dobra.
Faktycznie, powiem wam, nie chciałbym tutaj spaść, bo to byłoby, kurde, następne 10 tysięcy. Około. Dobra, czekajcie. Tam nikogo nie widzę. Mam nadzieję, że rzeźnika też nie będzie. No, na razie nie ma. To chociaż tyle. Ale kurde, są tutaj. Jakim cudem? A mnie uderzył, kurde, skubaniec. 400. Coś tu biega jeszcze. Coś tutaj brzęczy, ale... Pojedynczy biegacz jest spoko, ale jak z chmarą całą wybiegną, o Jezu. To nie. To jest jakaś paranoja. Dobra, moi drodzy, generalnie robimy to ostatnie zadanie poboczne chyba i będziemy kończyć. Bo nie wiem, ile zejdzie się na tym całym fabularnym, ale mamy tutaj szybką podróż. Jeżeli mamy dostać się z powrotem do tej osady tubylców, to możemy sobie chyba zrobić szybką podróż, bo tam gdzieś był znacznik u nich. Tak mi się wydaje. W ogóle, ziomeczku, gwiazda zaranna. Dla ciebie. Specjalnie ode mnie. Ile mamy? 100 tysięcy. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Uznajmy, że tej śmierci nie było, a ja tych pieniędzy nie zebrałem.
There it is. Thank you. This could make all the difference. Dr.
Maczeta.
West said you'd be willing to help.
Ale zobaczcie. O, jeszcze jedno?
But to continue my research, I need you to find something for me. I need a large quantity of diseased tissue from a specific type of the infected. I'm interested only in those that are bloated and swollen as if they'd been drowned and left to rot.
Tkanka topielca.
Here.
They can be found near large pools of water. I'm sure there are quite a few in the nearby swamps.
Moi drodzy, mamy to.
See, this'll do just fine. I'll tell Dr. West how helpful you've been.
Gwałtowny obrzyn. A, jak to dobrze wykonać sobie o tak zadanie poboczne. Moi drodzy, spójrzmy sobie na mapkę. W którym miejscu to jest? Tutaj, czyli oczywiście możemy sobie zrobić szybką podróż. Ale tym zajmiemy się, kochani, w kolejnym odcinku. Na dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję, a my sobie jeszcze pójdziemy naprawić nasze bronie, bo cholera wie, co nas spotka W późniejszym etapie. Okej, ile to nas będzie kosztowało? Wakizashi właśnie. Wakizashi 3000. No to tak około piątki będziemy musieli wyskrobać na to, żeby to od podstaw, od 0% naprawić, więc hello. Dobra, moi drodzy, kończymy. Dzięki bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zapraszam Was do kolejnych. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, piszcie. Ja się z Wami żegnam i już niedługo widzimy się w kolejnym odcinku serii Dead Island. Na razie, trzymajcie się, hej!